Kolejne forum finansów. Co najbardziej interesuje w tym roku klientów?
Myślę, że w, tej, w tym roku klientów e, wszechobecny K S E F, czy planowany tak naprawdę w, na kolejny rok implementacja K S E F-u, ale ten K S E F tak naprawdę łączy się z całą jakby implementacją rozwiązań również budżetowych, więc myślę, że tutaj mamy dzisiaj takie spotkanie klientów zainteresowanych implementacją rozwiązań e, związanych z fakturą elektroniczną, ale e, bardzo dużo tak naprawdę też głosów i zainteresowania było, było tutaj w kierunku nowego budżetu, co nas bardzo cieszy. Frekwencja w tym roku mm, dopisała bardzo. E, Stąd też dwa dni tak naprawdę przeznaczone dla naszych tutaj e, użytkowników. E, Myślę, że też dużo wniosków takich z zagadnień, z którymi mają na dzisiaj problem, które, które widzą jako z punktu organizacyjnego obszary wymagające wsparcia, więc to myślę, że daje duży, duży, dużą możliwość tak naprawdę uwzględnienia tego w naszych pracach.